Uroczyste posiedzenie Senatu Wyższej Szkoły Pedagogicznej Towarzystwa Wiedzy Powszechnej poświęcone inauguracji XIX roku akademickiego 2011-2012 w naszej uczelni. Może zebranych zdziwić brak studentów w składzie Senatu. Informuję i usprawiedliwiam jednocześnie studentów w tym, że do tej pory w nowej kadencji jeszcze się nie zdążyli wybrać, ale sądzę, że w przyszłym roku już na pewno będą na inauguracji w naszym składzie. Chcę przywitać przede wszystkim gości, którzy zaszczycili swoją obecnością naszą dzisiejszą uroczystość. Witam w pierwszej kolejności pana profesora doktora habilitowanego Lucjana Olszewskiego, prezydenta konwentu naszej formacji i planowania kariery zawodowej Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Katowicach. Mam zgłoszonych, nie wiem, czy są już na sali, panią Annę Zakrzewską-Zamorę, dyrektora Regionalnego Ośrodka Nauczycieli, wicedyrektora Regionalnego Ośrodka Metodyczno-Edukacyjnego. Nie ma, ale witamy ich na odległość. To już tylko nasza specjalność. Profesor habilitowanej Barbary Kudryckiej, które pozwolę sobie odczytać. Inauguracja roku akademickiego, pisze pani minister Kudrycka, jakim jest otwarcie nowego rozdziału w cywilizacyjnym i technologicznym rozwoju kraju, wpisuje się jako nowy, niezapisany rozdział do historii szkolnictwa wyższego. Koncepcja nowego rozdania, nowej ustawy jest wszystkim znana. Powstała wspólnie przez 4 ostatnie lata, dzieląc się w środowiskach wiedzą i spostrzeżeniami, czerpiąc z przemyśleń i doświadczeń różnych środowisk, angażując kadrę dydaktyczną, naukowców, przedsiębiorców, studentów i doktorantów. Jestem przekonana, że proces wdrażania nowego prawa w życie niejednokrotnie wymagać będzie dodatkowego wysiłku. Wiem, że pewne rozwiązania mają nadal dyskusyjny charakter. Jeżeli jednak z dobrą wolą przyjrzycie się Państwo zaproponowanym zmianom, dostrzeżecie to, co było ich kwintesencją: dążenie do poprawy sytuacji studentów i naukowców w coraz bardziej konkurencyjnym świecie.
Reforma prawa to także szansa dla tych wszystkich naukowców i nauczycieli akademickich, którzy rozumieją, że w dzisiejszych czasach musimy konkurować z najlepszymi, by nasz kraj znalazł się w elicie przemian cywilizacyjnych i technologicznych. Można byłoby stwierdzić, że to ambitne i idealistyczne podejście. Prawdą jest, że mamy jeszcze wiele do nadrobienia. Jeżeli jednak do architektury nowego prawa dołączymy infrastrukturę szkolnictwa wyższego, w której istnieje specjalistyczna aparatura i ostatnie inwestycje akademickim 11 na 12, w roku nowych wyzwań i możliwości życzę wszystkim profesorom i studentom, adiunktom i pracownikom administracyjnym, aby tę nową przestrzeń wypełniała dobra i twórcza praca. Odważnie podejmując nowe wyzwania, pracujmy w atmosferze zaufania, otwartości i wzajemnego szacunku. One najlepiej budują markę, prestiż i godność uczelni. Vivat Academia, vivat professores, podpisała minister profesor Kudrycka. Kolejne życzenia, które z okazji inauguracji roku akademickiego chciałbym Państwu przedstawić, przysłał nam przedstawiciel, prezes Zarządu Głównego Towarzystwa Wiedzy Powszechnej, Edward Balawejder, prezes Zarządu Głównego Towarzystwa Wiedzy Powszechnej. Chciałbym również powiedzieć, że mamy życzenia ze Śląska. Ze Śląska otrzymaliśmy życzenia od wojewody śląskiego, pana Zygmunta Łukaszczyka, który pisze, że każdy rok akademicki zawsze przynosi wiele nowych wyzwań, które stoją przed kadrą naukową i studentami. Polska nauka to przyszłość naszego kraju, a uczelnie wyższe są naturalnym terenem praktykowania partnerstwa, dialogu, otwartości, aktywności, kreatywności, integracji. To natomiast jest fundamentem podnoszenia poziomu kapitału społecznego i wychowania społeczeństwa innowacyjnego. Otrzymaliśmy również życzenia ze Śląskiej Wyższej Szkoły Zarządzania imienia generała Jerzego Ziętka w Katowicach od profesora Andrzeja Barczaka, utrzymane w podobnym duchu jak życzenia przede mną przed chwilą przeczytane. Dziękujemy tej uczelni i rektorowi za pamięć o naszej jednostce w Katowicach. Mamy również życzenia, których już nie będę odczytywał, ale będą na pewno zawieszone na naszej stronie internetowej od jeszcze innych uczelni, mianowicie od profesora Uniwersytetu w Ostrawie, docenta Józefa Malacha, od pani docent doktor Elżbiety Kielskiej, magnificencji rektor Wyższej Szkoły Handlowej w Radomiu oraz od rektora Wyższej Szkoły Ekonomicznej Alma Mer Janusza Merskiego z Warszawy.
Teraz poproszę o zabranie głosu pana doktora Wojciecha Zająca.
Na 2012 w siedzibie Wydziału Nauk Społeczno-Pedagogicznych w Katowicach. Ostatnia taka uroczystość miała miejsce w tutejszym wydziale w październiku 2004 roku. Jest mi szczególnie miło w związku z tym, że dzisiejsza uroczystość stanowi dla społeczności tutejszego wydziału punkt kulminacyjny obchodów dziesięciolecia istnienia Wydziału Nauk Społeczno-Pedagogicznych w Katowicach. Rocznicę tą obchodzimy wyjątkowo uroczyście, starając się potraktować nadarzającą się okazję jako dobry moment do refleksji nad tym dobrem, które wiąże się już z dekadą działalności edukacyjnej Wydziału w tutejszym środowisku, ale jako okazję do zastanowienia się nad dalszymi kierunkami jego rozwoju. Pozwólcie Państwo, iż pokrótce przypomnę. Historia Wydziału Nauk Społeczno-Pedagogicznych w Katowicach łączy się z datą 5 stycznia 1994 roku, to jest dniem zawarcia porozumienia w sprawie współpracy pomiędzy Wyższą Szkołą Pedagogiczną Towarzystwa Wiedzy Powszechnej w Warszawie a oddziałem wojewódzkim został obecny wśród nas profesor zwyczajny doktor habilitowany Henryk Moroz. Rok później funkcję dyrektora Instytutu Pedagogiki objął profesor zwyczajny doktor habilitowany Józef Bańka.
Pozwolę sobie zabrać głos zgodnie z tradycją, jaka na każdym uroczystym posiedzeniu Senatu związanym z inauguracją roku akademickiego jest powiązana z przemówieniem rektora. Drodzy studenci, szanowni państwo, przychodzimy na dzisiejszą 19. inaugurację roku akademickich w różnych rolach. Nowo przyjęci studenci pytają siebie, jak będą studiować oraz czy jestem w stanie ukończyć studia, które dziś rozpoczynam. Nauczyciele akademiccy traktują każdą inaugurację często jako powstało społeczeństwo informatyczne, charakteryzujące się przełomem w sposobach komunikacji. Radykalnie zmienił się dostęp do wiedzy. Tradycyjna szkoła przestała być jedynym źródłem przekazu dydaktycznego, a komputeryzacja procesów pracy stawia przed ludźmi o różnych poziomach kwalifikacji zupełnie nowe wyzwania. Nawet dyplom szkoły wyższej przestaje z czasem wystarczać, by się nim legitymizować skutecznie przez całe życie. Społeczeństwo informatyczne charakteryzuje się ruchliwością wirtualną. Kolejny projekt, 11., Szansa na lepsze zarządzanie. Rozpoczął swoją działalność w lipcu 2011 roku i został skierowany do zamkniętej grupy beneficjentów, pracowników urzędów jednostek samorządu terytorialnego na terenie województwa mazowieckiego. Chcę podkreślić, że te projekty, które będą biegły przez najbliższe lata, pozwalają na uzupełnienie wiedzy, która wcześniej została zdobyta w innych okolicznościach, na innych uczelniach, w innym czasie, w innych warunkach, ale dzisiaj może być dzięki projektom aktualizowana. Uczelnia uzyskała akredytację. W ubiegłym roku akademickim była wizytowana przez Państwową Komisję Akredytacyjną, która ocenia jakość kształcenia na polskich uczelniach.
Dostaliśmy pozytywną ocenę na okres 5 lat dla studiów prowadzonych w Warszawie na politologii, dla studiów pierwszego stopnia licencjackich na kierunku pedagogika prowadzonych na wydziałach w Lublinie, Warszawie i Katowicach i czekamy jeszcze na decyzję PKA w sprawie oceny jakości kształcenia na studiach licencjackich w Tłuchowie oraz na studiach magisterskich w Katowicach. Szanowni Państwo, mijające 18 lat to okres, kiedy przyjęliśmy do uczelni blisko 67 tysięcy studentów. Najwięcej w roku 2001, bo blisko 7 tysięcy, a najmniej w pierwszym roku działania, kiedy rozpoczęliśmy studia dla 400 osób. W ostatnich latach poziom rekrutacji ustabilizował się na poziomie około 1800 osób. Przystępujemy do wręczenia nagrody rektora za najlepszą pracę magisterską. Proszę.